Jak Państwo zaczęli mieszkać, była sprawna, teraz nie działa, znaczy się Wy zepsuliście, znaczy się Wy płacicie. Siedzisz sobie wieczorem spokojnie w domu i nagle dzwoni najemca i to prawdopodobnie nie będzie telefon z jakąś pierdołą, że przepaliła się żarówka albo że coś podejrzanego dzieje się w lodówce z tym światłem, bo ono raz się świeci, a raz nie, więc prawdopodobnie żarówka się za chwilę przepali. Nie, to będą jakieś grubsze tematy. Przestała nam działać bateria w kuchni, nie da się odkręcić wody, trzeba będzie ją wymienić. Albo był kominiarz, nakazał czyszczenie Junkersa, trzeba to zrobić. Albo nie spływa nam woda w wannie czy w brodziku, albo nie da się włączyć światła w przedpokoju, coś się stało z włącznikiem. No i tak się składa, że ten podział odpowiedzialności najemca i wynajmujący jest mega często takim poruszaniem się po polu minowym i polem do konfliktów, no bo jak coś trzeba wymienić, naprawić, to w domyśle ktoś za to musi zapłacić. I o tym będzie w dzisiejszym odcinku. Jak to jest uregulowane w prawie, bo tak, tak, mój drogi widzu, to jest uregulowane ustawą. Obowiązki wynajmującego i obowiązki najemcy. Po drugie, jak znaleźć ten dobry, właściwy balans pomiędzy tym, kto za co odpowiada i kto za co płaci. Wreszcie, jakie dobre praktyki, które na przykład ja stosuję, możesz wykorzystać w swoim najmie i to niezależnie od tego, czy wynajmujesz komuś, czy wynajmujesz od kogoś. Jak obejrzysz ten odcinek, to wiele rzeczy się wyjaśni, a Ty dowiesz się, jak bezpiecznie poruszać się po polu minowym. Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. No i sam pierw zaczniemy od ustawy o ochronie praw lokatorów, bo to właśnie tam zawarte są dwa artykuły definiujące obowiązki wynajmującego, czyli właściciela i najemcy. Ale żeby Cię nie zanudzić, bo byśmy wtedy wszyscy pospali, nie będę czytał przepisów. Same przepisy, te oba artykuły i też link do pełnego brzmienia ustawy dam w opisie filmu. Natomiast moja rola dzisiaj jest taka, żeby spróbować przetłumaczyć z prawniczego na ludzkie, tak żebyśmy wszyscy zrozumieli, co ustawodawca miał na myśli. Pominiemy też jedną rzecz, bo tam w tym artykule sześć a, który mówi o obowiązkach właściciela, czyli wynajmującego, jest też mowa o takiej sytuacji, kiedy jesteś właścicielem całego budynku. To uważam się relatywnie rzadziej zdarza. Najczęściej masz lokal mieszkalny, który znajduje się w jakimś budynku i ten lokal wynajmujesz, a rzadziej jest taka sytuacja, że jesteś właścicielem całego budynku. I o czym tam jest mowa w dużym uproszczeniu? Ano w dużym uproszczeniu mowa tam jest o tym, że odpowiadasz za wszystkie instalacje znajdujące się w mieszkaniu. Za to, żeby były sprawne, za ich naprawę, wymianę, jeśli to konieczne. O jakich instalacjach mówimy? Oczywiście instalacja wodna, instalacja gazowa, instalacja kanalizacyjna, instalacja elektryczna, wreszcie instalacja centralnego ogrzewania, ale również z grzejnikami. I teraz jeżeli cokolwiek stanie się z tymi instalacjami, znajdującymi się najczęściej w ścianach albo w podłodze, czasem też w suficie, to Ty w stu procentach odpowiadasz i nie możesz oczekiwać, że na przykład najemca w związku z tym, że przepaliła się instalacja elektryczna, która jest w ścianie, dokona jej naprawy albo wymiany i jeszcze za to zapłaci. To jest Twój obowiązek w myśl zapisów artykułu sześć a ustawy o ochronie praw lokatorów. W praktyce oznacza to, że na przykład rozszczelniona czy pęknięta rura w ścianie, coś czego sam ostatnio doświadczyłem, To jest Twój problem. Jeżeli po kontroli gazownika wyjdzie, że instalacja gazowa jest nieszczelna, że gdzieś jest wyciek, to jest Twój problem, Ty to powinieneś ogarnąć. Identycznie z instalacją elektryczną, jeżeli coś jest nie halo z tymi przewodami, które są w ścianie, to Ty za to odpowiadasz. Pęknięta szyba to nie będzie Twoja odpowiedzialność, ale gdyby konieczna była z jakichś powodów wymiana w całości okien, bo to drugi obszar, który jest poruszony w tym artykule sześć a, wymiana stolarki okiennej, wymiana stolarki drzwiowej, gdyby to też było konieczne, czyli drzwi, krótko mówiąc, to jest odpowiedzialność wynajmującego, to Ty masz to zrobić i ponieść tego koszt. Warto również odnotować, że w tym artykule sześć a ustawy o ochronie praw lokatorów jest mowa, oprócz tego, że po Twojej stronie jest wymiana stolarki drzwiowej i okiennej, jeśli to konieczne, czyli drzwi i okien, no to również odpowiadasz za posadzki, podłogi, jeśli masz w mieszkaniu to wykładzinę podłogową, piece grzewcze to też Ty, no i na ścianach mamy co? Tynki. Za takie miejsce rozgraniczenia tej odpowiedzialności warto przyjąć końcówkę na przykład instalacji. Weźmy pod uwagę dla przykładu instalację kanalizacyjną. W starszych budynkach bardzo często jest tak, że ze ściany wystaje końcówka, taki kielich starej, brzydkiej, brudnej, żeliwnej rury, do którego wpięty jest nowoczesny, biały syfon. No i jeśli okaże się, że od tego nowego syfonu w górę do baterii włącznie coś przestaje działać, to ma zastosowanie artykuł sześć b, czyli mówiący o odpowiedzialności najemcy. A jeżeli coś od tego kielicha w dół, to sześć a, czyli wynajmujący, czyli właściciel. No, sorry, ale tak to będzie. Przyjąłbym, że ty jako właściciel odpowiadasz w dużym uproszczeniu za to, co jest w ścianach, a za to, co jest poza ścianami, odpowiada najemca. No to jak jest z najemcą, za co on odpowiada? No, spróbujmy teraz przejść przez ten artykuł sześć b mówiący o obowiązkach ciążących właśnie na najemcy. Przede wszystkim zgodnie z tym artykułem powierzony mu lokal wraz z wszystkimi pomieszczeniami przynależnymi powinien utrzymywać w należytym stanie technicznym i higieniczno-sanitarnym oraz przestrzegać porządku domowego. No ale co to tak w praktyce oznacza? Na przykład właściwy stan techniczny. W dużym uproszczeniu znowu, ponieważ na bieżąco najemca używa, korzysta z tego powierzonego mu lokalu, to do jego obowiązków należy naprawa i konserwacja, taka bieżąca naprawa i konserwacja pewnych elementów wyposażenia tego lokalu. Co takiego autor, ustawodawca ma na myśli? I tu się zdziwisz, bo na przykład jest mowa o podłogach, o oknach, o drzwiach. Ale pamiętaj, nie o wymianie albo naprawie, jeżeli się do niczego nie nadają, tylko o bieżącej konserwacji i naprawie. Jeżeli na przykład klamka się nie domyka i tam trzeba jakieś dwie śrubki dokręcić, to nie właściciel, nie wynajmujący, tylko najemca. Jeżeli drzwi przy zamykaniu skrzypią i trzeba psk, psk, W D czterdzieści po zawiasach, to Nie właściciel, czyli wynajmujący, tylko najemca. I zaraz będziemy mieli odpowiedź na pytanie z początku filmu. Kierowniku, taki był telefon, był gazownik, zarządził czyszczenie Junkersa. Przecież to nie jest moje mieszkanie, ja za to nie będę płacił. Otóż nie. Naprawa i konserwacja na przykład podgrzewaczy wody jest po stronie najemcy. Teoretycznie, jeśli tak uzgodnicie, zawsze ty możesz za to zapłacić, ale w myśl zapisu ustawy o ochronie praw lokatorów, jeżeli trzeba zrobić przegląd, na przykład roczny przegląd Junkersa, bo to jest nic innego jak konserwacja i za niego zapłacić, to to jest po stronie najemcy. I nie ma znaczenia, czy to jest piec gazowy zwany potocznie Junkersem, czy podgrzewacz elektryczny zwany bojlerem, czy wreszcie jakiś inny, choćby nawet węglowy. Naprawa i konserwacja tego urządzenia znajdującego się w lokalu, z którego na bieżąco korzysta najemca, jest po stronie najemcy. I podobnie dotyczy to wszystkich wanien, brodzików, kibelków, czy jak mowa w ustawie mis klozetowych, ale również wszystkich umywalek, zlewozmywaków wraz z bateriami. Więc znowu, odpowiadając na pytanie z początku filmu, kierowniku, bateria nam nie działa w kuchni, trzeba przyjechać i wymienić. Naprawa i konserwacja jest po stronie najemcy. Zawsze, tak jak mówię, to jest Twoja decyzja. Możecie się umówić, że z różnych powodów Ty to zrobisz i Ty za to zapłacisz, bo być może wiesz, że ona nie była do końca sprawna w momencie, jak ludzie zaczęli mieszkać, albo koszt jest na tyle niski, a ta bateria pracuje już u Ciebie w mieszkaniu od dziesięciu lat, że machniesz ręką i te sto pięćdziesiąt złotych pokryjesz. Ale co do zasady możesz i będziesz, jak to się fachowo mówi, w prawie, jeżeli będziesz oczekiwał, że to zrobi na swój koszt najemca. A co jeszcze? Ano na przykład osprzęt instalacji elektrycznej. Jak przestaje działać włącznik, to jest naprawa i konserwacja po stronie najemcy. Jak gniazdko wyjdzie ze ściany, swoją drogą ono nigdy samo nie wychodzi. To jest właśnie to częste szarpanie za wtyczkę, które powoduje, że wychodzą całe bebechy. Osadzenie ponowne tego w puszce, naprawa i konserwacja po stronie najemcy. Podobnie jest z niedrożnością odpływów, ale w tym zakresie od początku instalacji w mieszkaniu do tego pionu zbiorczego. Czyli jeżeli na przykład coś się przytkało w zlewie w kuchni, ale nie zatkał się ten pion kanalizacyjny, no to jest naprawa i konserwacja po stronie najemcy. Co więcej, najemca odpowiada za niezwłoczne usuwanie niedrożności tych wszystkich odpływów. Czyli na przykład jeżeli nie spływa woda w wannie albo brodziku i tam jest taki mały element plastikowy wsadzony po to, żeby filtrować te większe paprochy i on jest pełen włosów, no to za to odpowiada najemca, nie ty jako właściciel. Co innego, jeżeli zapcha się na przykład pion kanalizacyjny, czyli nie na tym etapie od sitka w zlewie albo w brodziku, albo w wannie, coś jest przytkane do tego żeliwnego kielicha, o którym mówiłem, ale od tego żeliwnego kielicha tam w dół coś się przytka, no to już za to odpowiadasz ty. Czym innym będzie oczywiście, i to kwestia będzie grubszej wtedy dyskusji, gdyby po wizycie fachowca pod tytułem W K O okazało się, że jak przepchali już tę instalację, to tam są na przykład zużyte pampersy, które najemcy wrzucali do kibelka i spuszczali wodę, bo przecież to spłynie i nikt o tym nie będzie wiedział, a w efekcie przyczyniło się do zatkania kanalizacji. Wówczas, jeżeli uda się przekonać najemcę, że to są jednak jego pampersy, bo tu nigdzie w okolicy nie ma małych dzieci, więc kto to miałby wyrzucać, można porozmawiać o tym, kto płaci za wezwanie W K O i przetkania. No i adekwatnie do tego, o czym mówiłem wcześniej, jeśli z jakichś powodów trzeba będzie zbić tynki, wymienić je w całości, to to jest coś, co ląduje u Ciebie jako odpowiedzialność, jako koszt, ale takie doraźne usuwanie ubytków w tynkach, bo coś odpadło, bo ktoś sobie coś wywiercił, bo ktoś chce odmalować ściany albo sufity, bo ktoś chce wytapetować sobie mieszkanie, to jest wszystko w zakresie odpowiedzialności najemcy i to jest koszt, który jest po jego stronie. Podobnie jeśli z jakichś powodów trzeba będzie odmalować okna, masz drewniane na przykład i raz na dwa lata trzeba je przejechać farbą, to to jest odpowiedzialność najemcy. Gdyby te okna trzeba było wymienić, bo nie spełniają jakichś norm, załóżmy, że są konieczne czteroszybowe, a ty masz teraz tylko jedną szybę i ktoś ci je nakazuje wymienić, bo tak, bo zielony ład, bo cokolwiek, to koszt jest u Ciebie i odpowiedzialność jest u Ciebie, ale wymalowanie czy okien, czy drzwi, czy mebli na przykład kuchennych, jeżeli jest taka wola najemcy, no to jest coś, za co on odpowiada i czego koszt bierze na klatę. Wyposażenie. Wyposażenie, w tym sprzęt R T V A G D, to są te rzeczy, które najczęściej na tym polu minowym są polem do konfliktu i powodują różne pretensje, bo jak zaczęliśmy mieszkać, to lodówka już głośno chodziła, dwa tygodnie potem się zepsuła i właściciel nam kazał wymienić albo zapłacić za serwis i tak dalej. Tu bardzo często dochodzi do właśnie jakichś pretensji, żali, rozliczeń, niepotrzebnych nerwów. Warto sobie przyjąć pewną procedurę postępowania w takich przypadkach. Kiedy jest najprościej? Najprościej jest wtedy, kiedy masz nowy sprzęt w nowym mieszkaniu i zaczyna z niego korzystać pierwszy najemca. Po pierwsze masz ten komfort, że sprzęt jest na gwarancji. Po drugie, jak coś się zepsuje, no to wiadomo, że najprawdopodobniej zepsuł to najemca, bo nikt przed nim tego nie używał. Jaki wtedy sposób postępowania bym proponował? Wezwij serwis, niech serwis stwierdzi, jaka jest usterka. No i jeżeli serwis na przykład stwierdzi, że uszkodzenie pralki było spowodowane tym, że najemca prał w niej nie wiadomo co, albo robił z niej betoniarkę i tam był mieszany beton, to wiadomo, kto za to płaci, nie ma co do tego żadnej dyskusji, tak będzie najprościej. No ale nie zawsze mamy nowe mieszkania z nowym wyposażeniem. Czasem będzie tak, że jest mieszkanie być może w dobrym stanie technicznym, ale wyposażenie już przepracowało kilku najemców i się psuje. Pada lodówka, pada pralka. Kto ma za to zapłacić? Ja zazwyczaj w takich przypadkach zachęcam przede wszystkim do rozmowy w takim duchu chęci znalezienia wspólnego porozumienia. Z jednej strony ty jako właściciel dobrze wiesz, w jakim to wyposażenie było stanie, zanim wszedł do mieszkania nowy najemca. Mogło przecież być tak, że ty do siebie, do mieszkania, w którym mieszkasz, kupiłeś sobie nową pralkę, a tą starą dałeś do mieszkania. Ona już u ciebie chodziła cztery lata i nie ma znaczenia, czy zepsuła się w pierwszym, czy w szóstym miesiącu, kiedy najemca mieszkał.
No to już była używka, więc tu jest pewne pole do zastanowienia się, czy faktycznie koszt po jego stronie. Ale znowu, zacząłbym, żeby mieć jakąś podstawę od wezwania serwisu i wcale za ten serwis często zdarza się, że nie musisz płacić. Czasem jest tak, że masz ubezpieczenie, które ogarnia tę wizytę serwisu i serwis wtedy powie, co było powodem. Jak serwis powie, wie pan, oni tam ten beton kręcili albo prali buty biegowe, które tak się trzaskały po tym bębnie, że zerwały jakąś sprężynę. No to możecie rozmawiać, że to jednak fajna była pralka, mimo że starsza, ale działała dobrze, dopóki nie zaczęli betonu albo butów. Natomiast jeśli się okaże, że serwisant powie, wie pan, ta pralka po prostu dokonała swego żywota, no to byłoby chyba trochę nie w porządku próbować ubrać w tę wymianę pralki, lodówki czy cokolwiek się tam spierniczy w mieszkaniu najemcę. Dobrze tak czy inaczej ustalić sobie jakiś taki wspólny plan postępowania poprzez rozmowę po prostu i to nie na takiej zasadzie, żeby jedna strona czuła się oszukana przez drugą. Że jak ja wiem, że ta pralka u mnie dwadzieścia lat chodziła w domu, a tu się zepsuła po roku, to muszę ją wymienić i najemca za to zapłaci. <laughs> Albo z drugiej strony, ej, robiliście beton w tej pralce i praliście buty biegowe i one latały i dlatego się sprężyna zepsuła i to potwierdza serwis, to czemu ja mam za to płacić? Przepraszam, ale gdybyście tego nie robili, to pralka dalej by działała, więc koszt jest po państwa stronie. A że komunikacja jest kluczem i że wiem, o czym mówię, mówiąc o tym, że czasem te zasady wynikające wprost z ustawy są naginane, czy że warto je nawet nagiąć, no to podam na konkretnym przykładzie. Właśnie w niedzielę wieczorem mam telefon od najemcy, że co włączają boiler do gniazdka, to wywala im bezpieczniki. Więc w pierwszym odruchu proszę o sprawdzenie na innym gniazdku, czyli żeby przez przedłużacz podłączyli boiler do gniazdka w pokoju i jak wywali, to wiem, czy problem jest z gniazdkiem, czy problem jest z boilerem. Okazuje się, że też wywala, problem jest z boilerem. W poniedziałek przychodzi zaprzyjaźniony elektryk i po sprawdzeniu mówi, wie pan, tam jest jakieś przebicie na boilerze, może się pan bawić w wymianę grzałki, bo to prawdopodobnie ona powoduje, albo należy pomyśleć o wymianie bojlera. Wynajmujący chytrusek. <laughs> Przecież ustawa mówi, że naprawa i konserwacja elektrycznych podgrzewaczy wody jest po stronie najemcy. Szanowni Państwo, jak mieszkaliście w tym mieszkaniu, to boiler był sprawny, mieszkacie tu już od dwóch lat, prawdopodobnie w wyniku waszej eksploatacji coś zadziało się takiego, że jest przebicie, przepraszam, zgodnie z zapisami ustawy to jest po waszej stronie. Proszę zamówić serwis i albo wymienić grzałkę, albo kupić nowy boiler i mnie poinformować, kiedy to się zadzieje. Do tego czasu nie macie ciepłej wody. No ale z drugiej strony jestem ja, czyli Janusz Nieruchomości i wiem, że ten boiler nie działa od dwóch lat, kiedy Państwo tam mieszkają, ale przerobił już trzech innych najemców i działa dobrze od lat siedmiu. Wszystko, co działa od lat siedmiu regularnie, ma prawo się spieprzyć. Wiem, że to jest dzielnica, gdzie jest dużo kamienia, co też ma wpływ na funkcjonalność bojlera. Wiem również, że pieprzenie się z wymianą grzałki jest takim doraźnym radzeniem sobie z problemem i on za chwilę do mnie wróci ponownie, zajmie to więcej czasu, najemcy będą dłużej bez ciepłej wody, bez sensu. Popylam do Castoramy. Ciekawostka, widzę dwa identyczne, bo chcę kupić taki sam. Widzę dwa identyczne, więc wołam pana i pytam, jaka jest różnica pomiędzy nimi dwoma oprócz ceny, bo jeden akurat jest promka w gazetce, kosztuje trzysta sześćdziesiąt złotych, a drugi pięćset dwadzieścia. Różnica wizualna jest taka, że jeden ma to pokrętło, którym możesz ustawić temperaturę, ten droższy, drugi nie ma, ale ten drugi, który nie ma, działał w mieszkaniu przez siedem lat, więc nic złego się nie dzieje, jak tego pokrętła od nastawiania temperatury nie będzie, więc jestem gotowy kupić też ten drugi. A pan mówi tak, oprócz tego, że to pokrętło, no to jest mocniejsza troszeczkę grzałka, tu jest jeden przecinek dwa, tam jest jeden przecinek pięć kilowata, droższy szybciej podgrzeje wodę, ten tańszy podgrzeje tę wodę, ale ciut wolniej, natomiast różnica będzie niezauważalna. No i ty sobie wtedy sam musisz odpowiedzieć na pytanie, czy pokrętło i lepsza grzałka za pięćset dwadzieścia, czy ten sam, który przez siedem lat działał i się sprawdził bez pokrętła, z mniejszą grzałką za trzysta sześćdziesiąt. Ja do tych trzystu sześćdziesięciu od razu, bo kupiłem oczywiście ten tańszy boiler z promki, ale dołożyłem jeszcze dwa nowe wężyki, natomiast umówiłem się z najemcami, że ja te cztery stówy, czyli boiler plus dwa wężyki biorę na siebie i to jest mój koszt, ale oni ogarniają wymiany. Wymiana to jest odkręcenie dwóch wężyków, przykręcenie ich do bojlera, do zaworu i powieszenie go potem na hakach, albo wcześniej powieszenie go na hakach, a potem przykręcenie tych wężyków. A optymalna wersja Pro to jest przykręcenie wężyków do bojlera po wyciągnięciu go z kartonu, kiedy wszystko jest dostępne i kiedy leży sobie na ziemi, potem powieszenie i dokręcenie dwóch wężyków tylko do zaworów. I tak się umówiliśmy, popylałem do Castoramy, przywiozłem tego samego dnia wieczorem boiler, po tym jak elektryk mi powiedział, że jest przebicie, poprosiłem o wymianę, wywalenie starego i zamontowanie nowego. Sprawa zamknięta. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ile ludzi, tyle historii. Z jednej strony zawsze będzie pewna grupa wynajmujących, którzy będą się starali wszystko zrobić na koszt najemcy, po to, żeby sobie poprawić standard techniczny tego mieszkania i ubrać go i wyłącznie w ten koszt. Nawet jak mam świadomość, że ta bateria już z nią coś było nie halo. Jak Państwo zaczęli mieszkać, była sprawna, teraz nie działa, znaczy się wy zepsuliście, znaczy się wy płacicie. A z drugiej strony też doskonale wiem, że będzie bardzo duża rzesza najemców, którzy mega nonszalancko podchodzą do powierzonej im własności. Lubię sobie pośpiewać pod prysznicem, nawet czasem potańczyć, poskakać, no i powinna to wytrzymać ta kabina, ten brodzik. To nie moja wina, że ja skakałem, a tam się popękało, rozszczelniło i teraz woda się leje do sąsiada. Czemu ja mam za to płacić? Brodzik to kabina, to była jakaś chińszczyzna. Podsumowując, są zapisy, pewne obowiązki jednej i drugiej strony są zdefiniowane. Żebyś lepiej zapamiętał, pamiętaj w dużym uproszczeniu, że to, co w ścianach, to jest Twoja odpowiedzialność, to, co poza ścianami na wyposażeniu mieszkania, bieżąca naprawa i konserwacja jest po stronie najemcy. Tak to wygląda, a na koniec rozmowa, rozmowa i jeszcze raz rozmowa. To jest to, co polecam, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z wyposażeniem mieszkania, które nie jest nowe, które mogło się samo z siebie zepsuć, bo te rzeczy mają określony cykl życia produktu, ale mogło być też uszkodzone przez najemców. Ja per saldo uważam, że jeżeli mam dobrego najemcę, który płaci, gdzie jest perspektywa, że zostanie i będzie dalej mu się dobrze mieszkało, a ja będę miał mniej roboty z tym mieszkaniem, czasem warto, co pokazuje ten kazus wymienionego bojlera, zainwestować, niż oczekiwać, że wszystko to mogę wymienić kosztem najemcy, bo to przecież on używał, on zepsuł i jego odpowiedzialność. Tak to wygląda w praktyce i to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Zachęcam jak zwykle do zasubskrybowania, polajkowania, powiedzenia innym, że jest taki kanał, żeby sobie też coś ciekawego obejrzeli. Za Twoją uwagę dzisiaj już, widzu, serdecznie dziękuję. Odbieraj telefony od najemców, a jak są już jakieś sprawy do załatwienia, nie odkładaj ich, bo to też budzi frustrację po obydwu stronach. Ogarniaj to w miarę sprawnie, rozmawiając o tym, po czyjej stronie koszt. Raz jeszcze przypomnę tylko, że linki do tych dwóch artykułów, czy treść tych dwóch artykułów i link do pełnej ustawy w opisie filmu, a Ty już trzymaj się ciepło i czuwaj.